Tak?
Truizmem jest stwierdzenie, że walczyliśmy. Bo walczyć to trzeba w każdym meczu i to jest jakby, to nie ma o czym mówić. Oczywiście w porównaniu z poprzednimi spotkaniami, gdzie czasami nam tej cechy brakowało, jest ogromny postęp. Była ogromna determinacja naszych zawodników w obronie, poświęcenie. Dołożyliśmy do tego wszystko, co mogliśmy dołożyć w ataku. Staraliśmy się wykorzystywać nasze przewagi i grać zespołowo. Niestety dla nas w pewnym momencie przeciwnicy wykazali się swoimi umiejętnościami, tym, o czym doskonale wiedzieliśmy, znaliśmy ich najsilniejsze strony. I mimo naszych ogromnych starań, poświęcenia, walki, przegraliśmy zawody. Moim zawodnikom należą się ogromne gratulacje za to, jaką postawę prezentowali. Jeżeli dodamy do tego oprawę tego meczu i wiele podtekstów, to moi zawodnicy wytrzymali to spotkanie bardzo dobrze pod względem fizycznym i psychicznym. Nie jest łatwo wyjść na plac i grać tak dobre zawody. I nieważne, czy masz 27, 35 czy 20 lat. Więc jeszcze raz gratuluję postawy moim zawodnikom.
I oczywiście gratuluję zwycięstwa zespołowi z Włocławka i trenerowi Miliciczowi i jego zawodnikom. Dziękuję.
Dobry wieczór. A myślę, że trener już dogłębnie przeanalizował całe spotkanie. Ja tylko mogę powiedzieć, że dzisiaj naprawdę możemy wychodzić z podniesioną głową z hali mistrzów. Naprawdę kto, no mówię tak jak trener już wspomniał, kto nie wyszedł na boisko, dawał maksimum sił, energii, możliwości, umiejętności i niewątpliwie tego nam trzeba w każdym meczu. Wiemy, jaka stawka była tego spotkania, jeżeli chodzi o media, o kibiców. Dla nas oczywiście był to równie ważny mecz, ale równie ważny jak każdy inny. Ta porażka, można powiedzieć, w świętej wojnie, to jest dalej porażka taka sama jak porażki chociażby ostatnio z Treflem i z Gliwicami. Także z tej strony nie ma się z czego cieszyć, bo przegrywamy trzecie spotkanie z rzędu i musimy naprawdę zebrać się w sobie. Kolejny tydzień przepracować równie dobrze, bo uważam, że dobrze przepracowaliśmy ostatni tydzień i przygotować się najlepiej jak możemy na niedzielne spotkanie z Lublinem w domu, żeby w końcu odczarować naszą halę. Także trudy meczu przez ten tydzień musimy gdzieś odłożyć na bok, złapać znowu energię i zagrać z taką samą determinacją i wydaje mi się mądrą grą, mądrą koszykówką w następnym spotkaniu. Dzisiaj wystarczyło na 32-35 minut, a może w Lublinie mam nadzieję, że wystarczy, że zagramy na 40 minut na takim samym poziomie. Ten cały tydzień był ciekawy, że tak powiem, bo dużo sygnałów dochodziło z Włocławka, wiele osób się odzywało. Powiem tak, same pozytywne wiadomości, telefony otrzymywałem. Mam z tą halą, z tym klubem naprawdę wiele wspaniałych wspomnień i gdzieś może faktycznie serce biło mocniej. No ale dzisiaj reprezentuję barwy odwiecznego rywala i chciałem utrzeć nosa Anwilowi i poprowadzić zespół do wygranej. Stało się jak się stało, ale powtórzę to jeszcze raz. Myślę, że z podniesionymi głowami możemy stąd wychodzić.
Po powrocie ciężkiej podróży z Turcji, ale co jest różnica tego meczu i ostatnich naszych meczów, że w końcówkach nie zagraliśmy tak, z taką determinacją w obronie. No, wygraliśmy mecz, który jest dla naszych kibiców bardzo istotny.
I po wygranym też, jak po przegranym, musimy być bardzo pokorni, bo daleka droga jest przed nami. Na razie w tym sezonie jeszcze nic nie przegraliśmy, natomiast wygraliśmy super puchar i szukamy rozwiązań najlepszych dla naszą drużynę. Tak jak powiedziałem, zawodnicy są coraz bardziej świadomi, co trzeba robić na boisku, żeby wygrywać każdy mecz, obojętnie z jakim przeciwnikiem. Jeszcze raz wielkie gratulacje dla naszych kibiców, którzy cały dzień dzisiaj przypomnieli nam wszystkim w świecie, w polskiej rzeczywistości koszykarskiej, tak jak za dawnych lat te mecze, jakie mają rangę i jakie to fajne są imprezy dla całej koszykarskiej społeczności.
Important win, I believe, for our team. Important win for the fans. I know that this was a big game for them. I think it was not easy game because we are playing a lot of games, the schedule tough, we need to get in the rhythm and everything, but second half we showed our strength, we play good defense. I think we play together today, and that's why we win the game. Thanks to the fans, they were amazing today. Atmosphere was great, so we did it for them today. We win the game, everything is okay. So now, what to add? We move forward. We already forget this and we go forward.
Bardzo ważne zwycięstwo, bardzo ważne zwycięstwo nie tylko dla klubu, ale także dla fanów. Rolands Freimanis powiedział, że doskonale koszykarze zdawali sobie sprawę z tego, jak ważne jest to spotkanie, dlatego tym bardziej to zwycięstwo cieszy. Nie jest łatwo, gdy gra się tak dużo spotkań w tak krótkim czasie, złapać ten odpowiedni rytm. Dzisiaj w drugiej połowie dobra defensywa i zespołowość otworzyły drzwi do tej wygranej. Bardzo dobra atmosfera tego meczu, to zwycięstwo drużyna dedykuje kibicom. I cóż, i teraz gramy dalej, jak powiedział zawodnik na koniec.